Kicia Nina Toca Boca, a raczej hejka widzowie, bo z tej strony Nina, Kicia Nina Toca Boca. Ścisz sobie tylko dźwięk w tle. Aha, nie fajnie. Dzisiaj idę do... Ogólnie dzisiaj się umówiłam na y, part, y, na jakby piżama party z koleżanką Robloxa, więc już zaczynajmy. Ja oczywiście okularki sobie zdjęłam, bo tak to mam. Nie, czekajcie. Ale jak ty mam drodze, nieważne. Mówiła mi, że dom numer piętnaście podobno będzie. A słuchajcie, bo ja nie dołączyłam chyba na ten serwer. Czekajcie, to ja dołączę szybko, okej? To ja dołączę szybko. Dobra, widzę, już dołączyłam. Poczekajcie, aż mi się załaduje. osiemnaście dom numer, numer dom. Ojejku, hejka, no hej. No hej, hejka. Co robimy, bo mi się nudzi. Piżama party. Okej, dobra, to chodźmy zrobić piżama party. Dobra, bierzmy na baran. No, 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 dobra. Idzie gdzieś, to czekajcie, poczekajcie, my gdzieś tam pójdziemy. Pyk, aha, gdzieś jesteśmy. Ojejku, jaka sypialnia. Dobra, nie mogę czekać. Robimy ten piżama party, my tu ozdobimy, a wy widzowie poczekajcie, jak to zawsze. O nie, czy się nie ziemia już się skończyło. Oj, i czekajcie, ja nie mogę mieć włączone. Coś się popsuło po prostu. Wszystko gotowe. Puszczamy sobie film fajny. Mm, która godzina jest? Mm, jest dziewiąta rano, no dobra. A w sumie jest weekend, pokazuje, że wtorek, ale mm, mamy, jest jakby w prawdziwym życiu jest weekend, więc weekend mamy. Mm, Dobra, idziemy do sklepu, może na miasto coś zjeść. Tutaj przekąski to są zawsze. Do lodówki je będzie trzeba na inny raz chować. O, moja koleżanka dołączyła. Może ona też dołączy na naszą lodówkę. Dobra, wstawaj, śpioszku, wstawaj, wstawaj. Wstawaj. Co? Pali się? Co? Co? Pali się? Pali się? Nie, nic się nie pali. Nic się nie pali. Okej, a może mnie tak nie straszyć rano. Poza tym jest dziewiąta rano, wstawaj. Wstawaj, śpiochu, my idziemy na zakupy, tak by spotkać może moją koleżankę. Chodź.
Jezu, jak się to... Dobra, jedziemy do sklepu. Tam do, do fast fooda. Fast food. Dobra, i respię auto. Mam premium. Okej, to dawaj jakieś auto fajne z premium. Utralala, utralala. Dawaj. Chodź, bum, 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 Grażynka. A jedziemy. Ciu. O, dobra, ja się nazywam na telefonie Okolicie, więc... Hika. Bom. Hika, bam, bam. Hika. Dobra, nie wiem, jedziemy do szpitala. Do szpitala jedziemy sobie. Bum, bum. Dobra, widzowie, to było całe piżama party. Teraz papatki. Kocham was.